Polish.
Honor i wiara! Honor i wiara! Honor i wiara! Honor i wiara!
Ktoś śmiał znieważyć nasze klubowe barwy. A pierwszy etap zemsty już niedługo spadnie na Strikaland.
To będzie czad. Mecz z byłym klubem, mam rację?
Tak. Gracze Nakamy są naprawdę świetni, lecz dziś pokonajmy kolosów!
Dużo wiesz o tych znakamy, co?
Tak. Chętnie spotkam Miko-chana. To mój przyjaciel.
Aha. Ale zdradzisz nam ich tajemnicę, co?
Nic z tego, Supa Strikas wygrywają tylko uczciwie.
Haha, tak będzie, stary. Lepiej zajmij się fryzem.
Czas na mecz! Raz, dwa, trzy!
Supa Strikas!
I'm finally here. My heart is pounding. 50,000 fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I'll play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the 90, now I'm gonna be a fighter. 'Cause 1, 2, 3, I'm a super striker. Striker. Super Strikers! Super Strikers! Breath by breath, I'll be a fighter. Hear the crowd cheer Super Strikers! Super Strikers! Super
Super Strikers. Między przyjaciółmi.
Stadion Strikaland. Kolosi chcą urwać choć punkt.
Muszą gryźć trawę, by wygrać z Supa Strikas. Gibki Rasta przy piłce. Rozgląda się. Skrętny tygrys.
Jemu warto podać.
<laughs> Spróbuj przewidzieć to!
I jak żyje, nie zatrzymano go tak łatwo.
Walcz, tygrysie, pokaż jak grasz.
Skrętny Tygrys jest dziś zagubiony.
Kolosi blokują każdy jego krok.
Moja!
Świetna akcja czerwono-białych.
Skrętny Tygrys może rozstrzygnąć mecz w pojedynkę.
Jak zawsze pełen niespodzianek. Cóż za skok tego gracza!
Mimo to, to nie on kontroluje grę.
Czyżby odczuwał nadmierną presję przed meczem z Nakamą?
Do tego meczu jeszcze całe wieki. Dziś musi myśleć o przebiciu się.
Kończy się nam czas. Wpakujcie piłkę do ich siatki natychmiast.
Rasta podaje do Tygrysa. Czy ma w zanadrzu coś, co rozbije obronę przeciwnika?
Przystosuj się, zrób coś nieoczekiwanego.
Skrętny Tygrys podaje między obrońcami.
Shaker przejmuje i...
Bramka! Przepiękny gol Shakera przed gwizdkiem. Supa Strikas wygrali!
Hej, skrętny tygrysie. Nie martw się tym.
Grali, jakby znali każdy mój zwód.
<laughs> Przestań, to niemożliwe.
<laughs> Hej! Przekaż Uragiremu, że dziękuję za płytę z treningu.
Co?
Nie to, żeby pomogła.
To w ten sposób gracze kolosów cię rozgryźli. Nagranie z treningu.
Ale ja nie nagrywam treningów.
A?
Uragiri!
Na zdrowie?
Nie! Uragiri. Mój były trener. Tylko on mógł to zrobić.
Ale czemu?
Uważa opuszczenie swojego klubu za zniewagę. Tak się mści.
Więc co będzie z naszym meczem?
Sam nie wiem. Jest źle.
Cóż, jeśli chcesz potrenować, służę pomocą.
Dlatego wybrałem grę dla Supa Strikas.
Supa Strikas wygrali dziś z Kolosami. Oprócz jednego podania, Skrętny Tygrys zagrał fatalny mecz.
<laughs> Etap skończony. Już czas na drugi.
Honor i wiara! Honor i wiara!
Barwy zdradził ktoś, kto kiedyś tu grał. Hej! Wybacz mi, Miko, ale ludzie mówią, że nasz kompan, Skrętny Tygrys, wspomniał Supa Strikas o twojej kontuzji.
Skrętny tygrys nie zdradziłby mnie.
Zdradził nasz klub.
Ale mistrzu, jest dla mnie jak brat.
Tak, ale czego nie zrobiłby, by wygrać?
Ha!
Skoro Nakama nagrali tę płytę, zdradzisz nam ich sekret, co?
Nie! Piłkarze Nakamy są fair i nie zdradzę ich, bo Uragiri zrobił płytę.
Nakama przylecą wieczorem. Jutro z rana mamy konferencję. Później, po południu, jest mecz.
Shaker, zostaniesz gdzieś dłużej?
Tak? Się rozumie.
Skoro kolosi nie dali mi pograć...
Nakama muszą znać cię na wylot. Widziałem dziś program przyrodniczy. Był o tygrysach na polowaniu. To zadziała! Tygrys okrąża ofiarę, usidla i wtedy atakuje!
<laughs> Jak najprawdziwszy tygrys! Aaaa! Dzięki za pomoc.
Tygrysie, skąd wzięła się ta ksywka?
Ha? Gdy zaczynałem w Nakamie, graliśmy z kolosami. Cofałem się do przechwytu podania. Obu nas powalił. Złamania. On nogi, ja ręki. Staliśmy się jak bracia. Przez długi czas bandażowałem bolącą rękę. Zacząłem skręcać się, chroniąc ją. Obrońcy się gubili. <laughs> I wkrótce stałem się sławny. Proszę, nie mów innym, czemu bandażuję ręce, dobrze?
Jasne. A twój kolega zdrów?
Tak, jak ryba.
To dobrze. Kim on był?
Może potrenujemy?
Panie i panowie, przedstawiam wam najkarniejszy i najlepszy klub w Superlidze. FC Nakama.
<laughs> Brak słów. No ba! Stary!
Z niecierpliwością czekam na mecz. Niech wygrają lepsi.
Dobrze cię widzieć. Choć jako przeciwnika. Zobaczymy się na boisku. Miko? Ja nie rozumiem.
Mój klub nie rozmawia ze zdrajcami, tygrysie.
Zdrajcą? O czym ty mówisz?
Ty zdradziłeś Supa Strikas każdy sekret Nakamy. Tego ci nie wybaczę.
Nie wierzę, że skrętny tygrys to zrobił.
Ja to wiem i ty to wiesz, ale gracze Nakamy nie. I teraz chcą się mścić.
Stary, może być ostro. Muszę odnaleźć tę płytę, by dowieść, że tygrys jest fair, a Uragiri to szczur, tak?
Aha.
Śledczy Spenza do usług. Gdzie dokładnie powinienem szukać?
Ja bym szukał tam, gdzie kolosi spędzali czas.
Stadion Strikaland! Przed nami emocje związane z potyczką ligowych gigantów.
Na porannej konferencji napięcie elektryzowało powietrze.
Myślę, że to tylko sportowa złość. Nic takiego.
Nie byłbym taki pewien. Dawni koledzy nie zamienili nawet dwóch słów.
A ty co, masz zamiar zbudować domek w Strikaland?
A teraz życzliwa część meczu. Tradycyjny ukłon przed przeciwnikiem.
Ha, ha. Skoro tak mówisz, Mac. Cóż, Mac, wygląda na to, że...
To dopiero napięcie. Myślę, że skrętny tygrys będzie miał ciężką przeprawę z byłymi kolegami. Co?
Nakama próbują naciskać na pomocników.
Mimo napięcia między graczami Nakama gra czysto.
Miko-chan ma miejsce.
Miko-chan szybko mija obronę.
Ryzykowne wyjście, ale paruje palcami.
Pada strzał tuż ponad bramką. Wynik jak dotąd brzmi 0-0.
Dokąd oni mogli stąd pójść? Ha! Musieli jeść!
Bramkarz bez namysłu kopie na środek.
No, Chao powoli czeka na partnerów.
Skrętny tygrys jest wolny, ale nie odpuszcza byłym kolegom. O mały włos. Supa Strikas podają szybko w głąb pola.
Parada!
Supa Strikas mieli szansę prowadzić 1-0.
Mimo obrony trener Nakamy nie wygląda na zbyt zadowolonego.
Muszę odnaleźć tę płytę, zanim Nakama pogrążą tygrysa. Tak jest. Śledczy zawsze wracają na miejsce zbrodni. Strikaland. Muszę tam pędzić. Biegiem. Dobra, teraz już muszę gnać.
Teraz zawodnicy Nakamy zaczęli grać bliżej tygrysa.
Ha! Skrętny tygrys popisał się świetnym dryblingiem przed byłymi kolegami.
Brać go!
Skrętny tygrys zgnieciony przez dwóch obrońców. Bez pardonu przygniatają biedaka do murawy.
Źle wygląda, Mac.
Sam nie wiem.
Czy to było przypadkowe zderzenie?
Czemu nie szanujesz tygrysa? To twój przyjaciel, co?
Prawdziwy przyjaciel nie zdradziłby sekretów Nakamy. Gdzie honor i wiara?
Co? Ktoś ci nagadał bzdur!
Widać, że piłkarze Nakamy zmienili styl. Chyba naprawdę uwzięli się na tygrysa.
A, zgadza się, Mac.
Miko-chan przy piłce. Przeszedł.
Strzela?
Gol! Ależ walka, Nakama prowadzi!
Luźny Joe do Shakera. O! Nakama gra ostro na środku boiska.
Jak wszędzie dla ścisłości.
Gracze Nakamy stają przed szansą.
0-1. Supa Strikas mają co odrabiać w drugiej połowie.
Jeśli tygrys nie weźmie się w garść...
Powinna być zmiana.
Straszliwie go tłamszą.
Miko!
Ha?
Nakama nie grają z honorem. Nie w takim klubie grałem.
Nadajesz się do gry?
Ten Uragiri namieszał graczom w głowach. Jest świrnięty. Grają jak świry.
Będzie dobrze.
Wzięli cię na cel. Musisz grać ostrożnie, bo przegapisz przyszły mecz.
Poradzę sobie. Musimy to wygrać.
Bingo! Poświęcam się ciągle dla Aha! Drodzy kolosi, na tej płycie znajduje się wszystko o skrętnym tygrysie. Wasz Uragiri.
Supa Strikas!
Shaker! El Matador!
Spenza?
El Matador, idziemy!
Ty idziesz ze mną! Cóż, to powinno pomóc. Co?
Zobacz właśnie.
Grajcie z sercem, a wygramy!
Supa Strikas!
Nakama wrócili na pozycję.
Dokładnie, znów grają jak dawniej.
Czyżby Miko-chan okazał szczerą troskę o byłego klubowego kolegę?
Wszystko dobrze, bracie?
Tak, żyję. Ale skąd ta zmiana?
Nie było zmiany. El Matador wyjaśnił mnie i mojej drużynie całe nieporozumienie.
El Matador? Wyjaśnił co?
Nie wiem, o czym rozmawiali, ale nareszcie oglądamy piłkę nożną, a nie zapasy. Pięknie broń wielki, bo!
Ale świetny strzał oddał Miko-chan! Przepiękny mecz! Znów warto go oglądać!
Zostało im 30 sekund.
Czy Tygrys ma czym zaskoczyć kolegów?
A to co?
Skrętny Tygrys, cóż, on nie skręca.
Sakuraba złapany w oko cyklonu!
W oko cyklonu!
Gol! Cudowny!
Supa Strikas wyrównują!
Znów na kilka sekund przed końcem! Ależ piękna końcówka!
Aj, cóż to był za mecz!
Mecz kończy się remisem, ale to triumf fair play!
Wybacz proszę, że w ciebie zwątpiłem. Teraz wiem, że nie gardzisz tradycjami wyniesionymi z Nakamy.
Grając dla Supa Strikas nie depczę przeszłości. To dla mnie nowy początek.
Bohater dnia, co?
Miko-chan, odsuń się od tego podłego zdrajcy. On nie ma honoru i wiary.
Honoru i wiary? Nie nauczaj mnie o honorze i wierze. A może dla odmiany chciałbyś nagrać DVD z moją techniką gry na wypadek mojego odejścia?
Oho, a to był tylko żart między trenerem i byłym graczem. Bo ja tylko chciałem, by wymyślił nowy styl. Ha, tak, he, tak, nowy. Hej, co to?
<laughs> Świrnięty!
Skrętny tygrysie, wróć do domu, do Nakamy.
<laughs> Jestem w domu.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzap Studio Sonika. Reżyseria Andrzej Mastalerz. Dialogi polskie Łukasz Zielonka. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Organizacja produkcji Piotr Pluciński. Wystąpili Paweł Ciołkosz, Krzysztof Banaszyk, Andrzej Andrzejewski, Modest Ruciński, Przemysław Stippa, Piotr Warszawski, Mirosław Zbrojewicz, Sławomir Pacek i inni.
Super Strikers! Super Strikers!